I never knew how I could take it. I still is your mama. I really hope she's doing well.
Kici, kici. Cześć, dzień dobry. Witam Was w sobotni poranek. Godzina ósma. Śnieżek ładnie popadał. Słoneczko wstaje. No i zapowiada się e, piękny dzień. W końcu jakiś śnieżek popadał, prawdziwa zima. Nie to, co było w święta. No i dobrze, właśnie tak powinna wyglądać zima. Minus trzy, jakiś tam delikatny wiaterek, śnieżek. I całkiem, całkiem inna atmosfera do, do prac. No i co, dzisiaj zapraszam Was na odcinek z chlewni, a następny odcinek będzie z zakupu cielaczków, byczków. I tak, ostatnie tygodnie nic nie nagrywałem, była taka przerwa świąteczna. W tym czasie się dużo dosyć działo. Wszystkie maciory są już powypraszane. Tutaj mamy cztero-pięciotygodniowe sztuki. Akurat ta się prosiła jako pierwsza. Nie wiem, co się dzieje z tym. Poprzeszczepiany, poodrobaczany. Jeden taki od nich odstaje. Niby wszystko cycka ma, paszę pobiera, a mało rośnie. No też ta maciora już idzie do kasacji. Ona jest tutaj najstarsza z całego stada. Także tak jest tutaj. Jedziemy po kolei od najstarszych. Tutaj następna. No i też, ter, też teraz dużo świąt i tak dalej, dużo dni wolnych. Powinny być te maciory już odsadzone. Ale chcę po prostu przeczekać ten moment, żeby już było po tych świętach, po tych świętach, po wszystkim. Żeby nasienie było dostępne, wszystko od ręki jak pojadę. Wiadomo, święta to są różne zawirowania, dużo dni wolnego. No i też jakby mi wypadło, żeby maciory się wystąpiła u nich ruja. Akurat święto nie jest otwarte, no i co wtedy? A tak muszę tydzień, tydzień w sumie to dwa yy, przeciągnąć.
No i tutaj już pobierają paszę. E, śruta i dodatkowo idzie do śruty granulka jeszcze z preparat, preparatem mlekozastępczym. E, jedziemy teraz tutaj na linii Provimi. E, wszystko na koncentracie. Maciory już też łapią sylwetkę odpowiednią do tego, żeby je odsadzić. Ostatnimi czasy odsadzałem na czwarty tydzień i to, myślę, było dobre rozwiązanie. Nie przeciągałem tego do piątego czy szóstego tygodnia. No a teraz po prostu tak wyszło, jak wyszło. Trzeba będzie troszeczkę przeciągnąć, odsadzić później i tyle. Tutaj tydzień temu już wykastrowane, przeszczepione, odrobaczone. I też przez te okresy świąteczne czekam na dostawę kolczyków i będziemy zaraz to wszystko kolczykować. Powinno to po niedzieli dojść. No a dzisiaj czwarty styczeń. Porządeczki już porobione. Znaczy zaczynamy sobotę jak zwykle pracowicie. Mówię teraz szybko tutaj poogarniam i biorę się za paszowóz dla byczków. Tak, tutaj mamy najmłodsze. One wczoraj się wykluły. Bez jakichś tam większych problemów. Poród trwał chyba, jak pilnowałem, gdzieś mniej więcej cztery godziny. jedenaście sztuk się chowa, ogólnie było czternaście. Dwa takie słabsze. No i przygniotła też. A tak to ładne, równe tutaj zostały. Lampeczka, tydzień czasu. Tutaj mamy już starsze pierwiasteczka. Jedna z trzech maciur. Jeśli chodzi o pierwiastki, ogólnie jestem tutaj teraz bardzo zadowolony. Miałem trzy pierwiastki, one się prosiły w pierwszy dzień świąt. Niektórzy byli na transmisji na TikToku, akurat prowadziłem z chlewni. To już była późna noc, więc też człowiek był zmęczony, no ale że pierwiastki to pilnowałem. Porody przebiegły bez żadnych problemów. Miały po czternaście, piętnaście, szesnaście. Także jak na pierwszy raz bardzo ładnie. A chowają, tak jak tutaj tota trzynaście. No i dalej wam też pokażę. Jedna ma dwanaście i jedenaście. Tak żeby tak się udało odchować, to by był piękny rezultat, no ale zobaczymy. Na razie e, minął tydzień.
Ale też, żeby nie było tak kolorowo, jak to przeważnie bywało, pierwszy raz od dziesięciu lat mam kojec pusty. Niestety, ale jedna maciora dobę po porodzie wywaliła macicę. No i to było w nocy, nie, nie było mnie przy tym, rano zaszedłem, to już było, już leżała martwa. No i co? Tak też bywa. Porozmawiałem tutaj też z lekarzami, czy takie przypadki, przypadki bywają. No zdarza się, u mnie dopiero pierwszy raz. Udało mi się, ona też miała bardzo ładnie, bo miała czternaście sztuk. Zostało się po pierwszej dobie dziesięć. Próbowałem to ratować, odpajając mlekiem sztucznym. Kupiłem takie wiaderko pięciokilowe. No i udało mi się odchować z tych czternastu sztuk trzy. Także zawsze coś. No i po prostu podorzucałem. No już chodziłem, przy tym chodziłem dłuższy czas, poiłem co cztery godziny. Powiem wam, że taka też męczarnia, bo po prostu przerzuciłem te sztuki do tych młodych maciur, co mi się udało uchować. No i zobaczcie, one się praktycznie, mimo że są praktycznie w wieku tamtych, tydzień się po tamtych maciora prosiła. No i udało mi się po prostu poprzerzucać. Czekałem tylko na to, kiedy te zaczną się prosić. No i one właśnie niczym się nie różnią od tych urodzonych niedawno. Tyle tylko, że utrzymywałem ich przy życiu. Jakoś tam zbytnio nie rosły, ale udało się ich odchować. No jak to się mówi, będzie na po prostu zwrot na zero, żeby się maciora zwróciła. Kiedyś zdarzało się, że krowy też padały raz, wraz z cielakami. Nieraz też macice powywalały. No ale to nie był tak szybki zabieg jak tutaj, że wieczorem obdawałem paszę, było wszystko ok. A rano zachodzisz i maciora leży martwa, wywalone wszystko z tyłu, zakrwawione. No ale ciężki widok, jakoś to musiałem przeżyć. Co poradzić? To też było właśnie przed świętami. No a tutaj teraz młode pierwiastki w dobrej kondycji. Też widać, że na tym Prowimi dobrze się małe chowają, bo wcześniej tak byłem gorzej zadowolony z premiksu, jaki stosowałem, bo te prosiaki nie były takie nabite. Widać było, że delikatnie coś ta pasza jest nie tak.
Ale potem mi szybko zaczynały pobierać granule. No i jakoś się w miarę naprawiały. No a teraz po prostu na Provimi. Zobaczymy, jak to dalej będzie. Póki jestem zadowolony, to nic nie będę zmieniał. No i zobaczcie, tak bym wam nie powiedział, to pewnie byście nie odróżnili. No może i się różnią, bo to jest P B Z-ka, była też kryta P B Z-em. One są fajne, właśnie długawe. No a tamte tutaj co podorzucane to piki. Trochę jak z bliska widzę inna sierść. Nie wiem, jak to w kamerce widać, ale tak to wygląda. No i też wam powiem, że właśnie jak mleka nie brakuje, one są najedzone, to nic tam nie latają po kojcu, nic nie bunują, nie szukają, nie kwiczą, tylko po prostu jest akcja karmienie i po tej akcji szybciutko pod lampkę i to jest oznaka dobrej mleczności, jak i odchowania tutaj prosiąt. Pewnie jak nagrywam, to by im się tutaj wyłożyła, ale trochę może i przeszkadzam. Trudno. Także jak na prosiaczki tydzień, tydzień z haczykiem, to myślę, że fajnie łapią masę. Wiadomo, zawsze też młoda sztuka to jest w ogóle inny odchów, inne troszczenie się. Ona tak się delikatniej kładzie. Tak jak tutaj teraz zauważyłem, że wszystkie z tych trzech młodych pierwiastek żadna nie przygniotła. One takie są właśnie delikatne, szukają miejsca, żeby się odsunąć i kładą się w ogóle troszeczkę z boku, żeby nie przygnieść. A już te stare maciory, to jak się wiadomo oprosi, to ona nieraz tak nie uważa, tylko się chlapnie, uwali, no i nieraz potrafi ze dwa nawet naraz yy, przygnieść. No i znajdujemy się na tuczarni. O, tutaj krasnale takie same jak i tam. Wszystkie trzymają to samo. Tutaj musiałem tak to po prostu poprzenosić, podzielić, podzielić je, bo tam brakowało mi miejsca. No i tutaj też zbite w kupce, bo tutaj lampy nie mają, to troszeczkę się inaczej zachowują, jak jest chłodniej.
Też młoda sztuka. No i będę odmładzał stado. Kolejne dwie maciory do skasowania. Tutaj jeszcze mamy tuczniki. Też za dwa tygodnie jadą. O tej maciory się ostatnio oprosiła, co wam pokazywałem, nie tak przed chwilą. I tak, jeszcze poczekam z tydzień, niech trochę podrosną i będę przepędzał tą maciorę w tamte, na tamtą porodówkę. I tutaj małe też zabiorę właśnie w narożnik, żeby zrobić miejsce, bo jak będę odsadzał maciory, muszę mieć gdzie. No i potem tutaj gdzieś za trzy tygodnie wjadą na tuczarnię tamte warchlaki, co się pierwsze maciory prosiły. No i tak to wygląda. Gdyby nie ten jeden upadek, byłaby piękna, piękna tutaj seria porodowa, a tak w sumie też nie ma co narzekać. Tutaj młode, średnia gdzieś około jedenaście pewnie, jedenaście z haczykiem tak naprawdę. Stare maciory, średnia dycha. I w sumie czego chcieć więcej. Wiadomo, ten jeden upadek zaniży mi średnią, ale co zrobić, ja na to nie mam wpływu. Takie rzeczy też się zdarzają, żebyście nie myśleli, że jest tylko pięknie kolorowo, jak to się przeważnie pokazuje w internecie. No i co? To by było pewnie na tyle. Dziękuję ślicznie za uwagę i zapraszam Was na kolejne odcinki w nowym roku. Na razie, cześć!